Dzień dobry, witam na otwarciu ofert przetargu na wykonanie robót budowlanych pod nazwą Drugi etap budowy Centrum Kliniczno-Dydaktycznego Uniwersytetu Medycznego w Łodzi wraz z Akademickim Ośrodkiem Onkologicznym. Jak widzimy, do terminu składania ofert, który upłynął o godzinie 10:30, wpłynęły dwie oferty, przy czym pierwsza wpłynęła jeszcze 9 grudnia 2019 roku, druga wpłynęła wczoraj o godzinie 20:50. Jak widać, oferty póki co są zaszyfrowane. Nie wiemy, kto złożył ofertę. Momencik. Tak, panie Adamie? Dobra. Halo, dostałem informację, że gdzieś nam się nałożył podwójnie dźwięk. Mam nadzieję, że w tej chwili już jest ok. Więc powtórzę może, że jesteśmy na otwarciu przetargu ZP100 na drugi etap budowy Centrum Kliniczno-Dydaktycznego Uniwersytetu Medycznego w Łodzi wraz z Akademickim Ośrodkiem Onkologicznym.
Co tak brzęczy? Dobrze. Wpłynęły dwie oferty. Jedna wpłynęła jeszcze 9 grudnia zeszłego roku, druga wczoraj o godzinie 2:40. Do momentu terminu otwarcia ofert, który upłynie o godzinie 11, oferty są zaszyfrowane i nie wiemy, od kogo są. Z chwilą, kiedy upłynie ten termin, pokaże się tu przycisk odszyfruj ofertę. No i wtedy będziemy mogli zidentyfikować, kto złożył te oferty i pobrać je na dysk, żeby w celu, bo one będą w formie takiej paczki spakowanej. No musimy teraz chwilę jeszcze poczekać. Jeszcze mamy 6 minut i 12 sekund do terminu otwarcia. Więc coś jeszcze mogę dodać na ten moment? No nic, czekamy. No, chyba nic nie zrobimy. Jeszcze 5 minut oczekiwania na to, żeby nas system puścił do odszyfrowania ofert. No, poszło chyba.
No u nas poszło, pojawiło się na zielono. Okej, dobra, idzie.
Zobacz, czy coś się pokazało. Witam ponownie. Mieliśmy pewien drobny kłopot techniczny i w celu. O, mamy. Minęła godzina 11. Pokazał się przycisk odszyfruj oferty. Zanim tego dokonam, podam informację, że zamawiający zamierza przeznaczyć na sfinansowanie tego zamówienia kwotę brutto 242 283 000 złotych. I przystępujemy do odszyfrowania ofert. Jak widzimy, zidentyfikowane są firmy, które nam złożyły. Pierwsza oferta, która była złożona 9 grudnia, pochodzi od firmy handlowo-usługowej Elzap Elżbieta Pyra, druga od firmy Warbud. W tej chwili musimy dokonać ściągnięcia ofert na dysk, ponieważ one są, ja już przygotowałem takie i to jest oferta pierwsza. Zapiszemy. I drugą ofertę do katalogu oferta 2. Zapiszemy. Ona się jeszcze tutaj ściąga. Ok, ściągnęła się. Przechodzimy do naszego katalogu pierwszego. Musimy rozpakować i otwieramy katalog.
I patrzymy, co my tu mamy. Nie mamy folderu załącznika, czyli formularza ofertowego. Tak jak podejrzewaliśmy, jest to prawdopodobnie pomyłkowo złożona oferta, bo tym bardziej data jej złożenia sugerowałaby, że ktoś po prostu chciał coś przesłać i chyba nie to nacisnął. No tak wygląda oferta numer 1. Nie ma, stwierdzamy, że nie ma tutaj żadnego załącznika pod tytułem formularz oferty. Przechodzimy do oferty numer 2, którą musimy rozpakować. Otwieramy. A tu jeszcze jest coś spakowane głębiej. I patrzymy, że jest to oferta. Szukamy formularza ofertowego. Jest to prawdopodobnie ten plik. No i mamy ofertę. Ofertę składa konsorcjum Warbud S.A., Warszawa, ulica Domaniewska 32, jako lider. I partner konsorcjum Budomal, przedsiębiorstwo remontowo-budowlane Rafał Leśniak, Łódź, ulica Bartoka 24, lokal U8. No i odczytujemy cenę zaproponowaną. Oferowana cena brutto to 361 milionów 648 tysięcy 446 zł i 12 groszy. W zakresie kryterium drugiego, wydłużenia okresu gwarancji, jak widzimy, zaznaczony jest tak, czyli oferta, wykonawca wydłuża okres gwarancji o 24 miesiące wymagane powyżej 24. Termin wykonania jest potwierdzony tu 865 dni. No i jest to w tej chwili wszystko, co na ten moment jest na otwarciu. Dalsze kroki będziemy Państwu procedować zgodnie z ustawą, czyli badać oferty, prosić o dokumenty i tak dalej. Dziękuję za tą sesję. Do zobaczenia, do usłyszenia.